Mamy y, coś ta, takie zupełnie oczywiste, nasuwające się, narzucające się wnioski, no, jak ten, który, o którym pisze dziś Rzeczpospolita, że świat odwróci się od Moskwy, jeśli się okaże, że to rosyjscy separatyści. Ale oczywiście wiemy, że się nie odwróci. I to jest być może najgorsza, najgorszy element całego tego y, kolejnego dramatu, czy też kolejnej tragedii kraju sąsiadującego y, z Rosją, że y, na żadną sprawiedliwość i realną solidarność, jak uczy doświadczenie, liczyć niestety nie można. Rosjanie będą ściemniali, będą nam wmawiali, że to prawdopodobnie, że to Ukraińcy zestrzelili, a może, że Boeing sam się zestrzelił i nic kompletnie z tego, z tego nie wyniknie. Większość polityków, tych polityków świata, którzy mają jakiś wpływ na sprawy globalne, w tym na politykę Rosji, takich polityków jak przywódcy Chin, jak przywódcy Stanów Zjednoczonych, jak przywódcy Niemiec, będzie szukała jakiegoś, jakiejś możliwości usunięcia tego konfliktu z horyzontu, bo nic tak nie utrudnia prowadzenia polityki jak, jak konflikt poruszający opinię publiczną, ale jak tylko opinia publiczna zapomni, a zapomni, bardzo szybko zapomni, to y, będzie biznes jak zawsze. Rosja to nie jest Libia, którą po y, zamachu na samolot nad Lockerbie można było no, też w, w ograniczonym stopniu izolować. Warto pamiętać o silnych związkach, jakie w dalszym ciągu utrzymywała z Libią Francja, Rosja i wiele innych państw. Ale, <clears throat> ale nie ma co liczyć na to, że nastąpi jakiś dramatyczny przełom.